Lubenie nam zablokowali, jakiś gość lancerem stał w poprzek. Dzisiaj bardzo wysoko udało się przejechać w generalce. Wygraliśmy ośkę, ale to jest dopiero połowa rajdu. Przed nami jeszcze jest kawał drogi jutro do przejechania. Bardzo szybkiego, groźnego Janka mamy za plecami niedaleko, który na pewno będzie robił wszystko, żeby nam <laughs> popsuć plan dowiezienia tego, co mamy jutro do mety. My mamy pierwsze miejsce w Citroen Trophy w ośce. Dość wysoko jesteśmy w generalce, także no, dla mnie rewelacyjny rajd. No, można powiedzieć, że jeden z lepszych, o ile nie najlepszy.